Dobry wieczór, witamy Was wszystkich bardzo serdecznie na trzeciej już naszej i ostatniej kolacji z poezją Rafała Wojaczka. Był on człowiekiem łączącym w sobie zarówno cechy mistrza kunsztu poetyckiego, jak i również ekscentryka i skandalisty. Nie potrafił w ogóle w życiu ani na świecie znaleźć sobie żadnego miejsca. Był bardzo skrytym człowiekiem i nie potrafił rozmawiać i dawać upustu swoim emocjom. I właśnie wiersze w tym mu pomogły. Za pomocą wierszy niejako wydobywał ze swojego wnętrza to wszystko, co uwierało jego duszę i o czym nie potrafił w ogóle rozmawiać, powiedzieć nikomu. Skupiał się na przekazaniu swoich osobistych odczuć i sposobu widzenia świata. Chyba właśnie na tym polegała owa inność, która zagwarantowała nieśmiertelność i spowodowała, że czytelnicy ciągle interesują się życiem i chętnie sięgają po jego poezję. Wirtuozeria tych wierszy, ich ton absolutnie własny, a przy tym silne osadzenie w tradycji, wielość aluzji literackich prowokują do wciąż nowych odczytań. Odczytam teraz ostatni na naszym spotkaniu wiersz Rafała Wojaczka Była wiosna, było lato. Była wiosna, było lato, jesień i zima. Był poeta, co sezony cierpliwie zaklinał. Na mieszkanie i na miłość, na trochę nadziei, na odrobinę odę klęski, oddalenie nędzy. Na ojczyznę, tę dziedzinę śmierci niechybionej, na jawną różę uśmiechu pięknej nieznajomej, na prawo ważnego głosu, na wiersz nie bez echa, na księgę, która by mogła nie zwać się gazeta, na dzień dobry, na noc cichą, na sen, nie na koszmar, na matkę, na ojca, wreszcie i na litość Boga. Ale choć się wierszem wolnym trudził, albo rymem, sennym szeptem, pełnym głosem, rozpaczliwym krzykiem. Wiosna przeszła, lato przeszło, i jesień, i zima. I poeta nie zaklina, ale już przeklina. W następnym tygodniu naszych spotkań na kolacjach z poezją skupimy się na poetce Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej.